Siemano, dzisiaj pogadamy o tym, jak zostać spiritual girl w pięciu krokach. Wiem, że gdybym ja znowu zaczynała, to bardzo chciałabym obejrzeć taki filmik. Po prostu mam wrażenie, że czasami ciężko znaleźć takie źródło, gdzie idealnie wszystko jest odpis- opisane co i jak. Szczególnie na YouTubie, bo książek jest mnóstwo, ale no jak wiemy, nie każdy lubi czytać książki, więc dlatego postanowiłam nagrać taki film. U mnie się zaczęło to tak, że chyba pierwszy raz, nie pamiętam tego momentu kulminacyjnego, ale pierwszy raz yy, usłyszałam o tym na TikToku od Mileny Pazuch i bardzo mi się to spodobało, spodobał ten mindset tego, tego myślenia w ogóle, o co w tym chodzi. Ja zawsze gdzieś tam podświadomie z tyłu głowy było to we mnie zakodowane takie myślenie pozytywne, o przyciąganiu i tak dalej, ale w sumie nigdy jakoś za bardzo nad tym nie kminiłam, no bo nie, nie słyszałam wcześniej o czymś takim, ale zawsze wiedziałam, że ja będę kimś, że ja będę bogata, że po prostu jestem człowiekiem sukcesu. Wszyscy wokół się mnie się śmiali, moi rodzice zawsze mówili, tak, tak, córeczko, życzymy ci tego, ale ja zawsze byłam wściekła, ja mówię, no a tak będzie, no tak będzie. I jak ja pierwszy raz usłyszałam o czymś takim, to miałam takie, wreszcie, wreszcie ktoś mnie rozumie. No i tak zagłębiłam się w TikToka Mileny i właśnie często do niej pisałam, że jak mam zacząć, że co ja mam zrobić, bo wtedy zaczynałam jazdę na prawo jazdy, w sensie jazdy. I tu chciałam bardzo <laughs> zmanifestować zdanie prawka i właśnie moja manifestacja zdania prawka jest świetną historią, jak tego nie robić. Więc zaczynamy. Pierwszym krokiem moim zdaniem są konta na socialach. Ob- obserwujcie te wszystkie toksyczne laski i facetów na Instagramie, którzy psują wasz vibe, psują wasze wibracje i po prostu jak patrzycie na nie, to się tylko wściekacie, że na przykład są fałszywi lub wiecie, że tylko edytują swoje zdjęcia i próbują przekłamać rzeczywistość. Odobserwujcie takie osoby i zaobserwujcie takie konta, które zajmują się właśnie taką fajną tematyką, są takie comfort space. Oczywiście nikt do nikogo nie zmuszam, ja też obserwuję Kardashianki na Instagramie i oglądam Kardashianki i uwielbiam to robić, ale wiecie, balans, nie? Otaczajcie się takimi kontami, żeby właśnie przeglądając TikToka yy, mieć jakieś fajne TikToki właśnie o samorozwoju yy, i po prostu, żeby to szło do Was z każdej strony. Ja tutaj Wam podam parę kont, które ja obserwuję. Nie jest ich dużo, dlatego że ja jednak wolę czerpać wiedzę z książek, ale fajny start. Drugi punkt jest taki, książki, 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 książki. Ja pokażę Wam parę, które ja posiadam. Dobra, tutaj jest parę, które ja przeczytałam. To jest książka, od której w ogóle musicie za- zacząć. To jest Potęga Podświadomości. O niej było bardzo głośno.
E, I po prostu moim zdaniem to jest książka, która idealnie wam wszystko poka- e, powie na start. I ja nie byłam ogromną fanką książek wcześniej, więc wiem, że dla kogoś na początku wzięcie książki i jeszcze o takiej dosyć trudnej tematyce może być ciężkie, ale niedawno uświadomiłam, że czytanie takich książek nie jest jak czytanie, I don't know, Harry'ego Pottera na przykład, że siadacie i czytacie sto stron. Takie książki polegają na tym, że bierzecie, czytacie jeden rozdział, czasami pięć stron, czasami dziesięć, ale dowiecie się z tych dziesięciu stron tyle rzeczy, że potem siedzicie cały dzień i kminicie nad tym. Podświadomie albo specjalnie, I don't know, ale po prostu naprawdę ta informacja wam siedzi. Więc nie przejmujcie się tym, że czytacie taką książkę pół roku, a ona ma na przykład tylko dwieście stron, bo o to w niej chodzi. Więc ta książka na początek, ta też jest super. W ogóle Joseph Murphy to jest yy, moim zdaniem koksuwa, jeśli chodzi o ten temat. Tutaj mam Do sukcesu i szczęścia, też bardzo fajne, ale to już bardziej, e, żeby się zagłębić. I ta książka, chyba Friz ją polecał na Instagramie i stwierdziłam, come on, jakby chłop naprawdę ma niezłe prawo przyciągania, więc wezmę ją. I to jest jedna z nielicznych książek, które naprawdę potrafię wziąć i przeczytać y, dwa rozdziały pod rząd, bo jest takim luźnym językiem napisana, więc ta reguła się nie tyczy wszystkiego. Tutaj akurat mam książkę bardziej o psychologii, ponieważ psychologią się interesuję i zaraz będę ją nawet studiować. E, jeszcze w ogóle jej nie tknęłam, e, bo widzę, że ona jest taka bardziej, wiecie, kolejny level, ale tak pokazuję, bo może ktoś się y, zainspiruje. Więc podsumowując ten drugi punkt, książki, książki, książki. Proszę nie zniechęcajcie się, kupcie sobie na Vinted za piętnaście złotych, chociaż tą na sam początek. I uwierzcie, z książek zaczerpnęłam najwięcej informacji na temat prawa przyciągania i najwięcej się po prostu z nich nauczyłam. Jeszcze dodam, że ja przed książką obejrzałam, przed tą książką obejrzałam film Sekret na Netflixie. On bardzo fajnie mnie zmotywował do tego, żeby w ogóle wziąć tą książkę w ręce, bo sobie pomyślałam, wow, ile informacji było w tym filmie, to ile musi być w książce, więc obejrzcie najpierw ten film. Trzeci punkt to zdecydowanie nawyki. Wprowadźcie do swojego życia nawyki, których się dowiecie z książek, czy z social media, czy właśnie ode mnie teraz. E, I zobaczycie, jak nawyki potrafią zmienić całe, całe życie. Właśnie w tej książce było to opisane bardzo dobrze, ale ja powiem wam to po prostu w skrócie, bo na tym polega ten film. Więc spróbujcie codziennie rano pić wodę, jeśli tego nie robicie. Albo tak jak ja, codziennie rano afirmować i się rozciągać. Albo wprowadźcie sobie cztery spacery tygodniowo, jakieś takie dłuższe na świeżym powietrzu. To może być cokolwiek, a zobaczycie, jak taka rutyna potrafi zmienić całe wasze życie i sobie pomyślicie, mm, wow, rozciąga się codziennie, wielkie mi mesje. Ale naprawdę to rozciąganie i to, że ja codziennie mam jakby taką rutynę, Game changer. Game changer totalny. Nie umiem tego inaczej wytłumaczyć, po prostu spróbujcie. I pamiętajcie o tym, że jeśli poczujecie taki przypływ motywacji po tym filmiku i stwierdzicie, dobra, zmieniam swoje życie, o, let's go. Nie, to nie jest dobra droga, bo ja tak kiedyś zrobiłam. Stwierdziłam, że z dnia na dzień zmieniam swoje życie, zaczęłam po prostu wszystko z grubej ruby, rury, that girl, siłownia, rozciąganie, to, tamto, znudziłam się po dwóch dniach. Jeśli chcecie wprowadzić jakiś nawyk powoli, a do celu, czyli ustalacie sobie, że chcecie zacząć się rozciągać, ale też chcielibyście czytać codziennie rano książkę. Choose one. Choose one na razie. Yy, powiedzmy, że wybieramy rozciąganie. Przez miesiąc rozciągajcie się codziennie, aż wam wejdzie to totalnie w nawyk i nawet nie będziecie o tym myśleć, że musicie to zrobić. I jak poczujecie, że to jest ten moment, że jest to dla was jak oddychanie i po prostu to robicie, wtedy wprowadźcie książkę. I tak z każdym nawykiem. Nawyki nie muszą być też takie, wiecie, materialne, fizyczne, mogą to być duchowe. Na przykład chcielibyście stać się lepszym człowiekiem, ustalcie sobie, że codziennie powiecie randomowej osobie na ulicy komplement. Ja ostatnio to sobie założyłam, że będę w pracy to robić, bo bardzo często jakieś osoby, jak stoję na kasie w pracy, mówią mi coś miłego i stwierdziłam, że to mi tak made my day totalnie, że czemu ja mam tego nie robić. Więc pamiętajcie, że nawyki mogą dotyczyć wszystkiego. Punkt czwarty to zmiana nastawienia do życia. I rozumiem przez to to, że wy nie możecie obejrzeć ten film i stwierdzić, prawo przyciągania, że ja sobie coś pomyślę i to niby się stanie, mm, no spoko. No to ja chciałbym być jutro milionerem. No, wiecie, o co chodzi, nie? To tak nie działa. Naprawdę musicie z całego serca uwierzyć w to, że to się stanie. Nie można sobie myśleć, że ja za miesiąc będę milionerką, bo ja nie jestem w to w stanie uwierzyć realnie. Jeśli macie taką mocną wyobraźnię, to let's go. Ale jestem w stanie uwierzyć, że w ciągu miesiąca uda mi się zebrać trzysta subskrypcji. Naprawdę jestem w stanie to uwierzyć i wiem, że tak będzie. Więc te, te wasze cele muszą być realne dla was w waszej głowie. Więc nastawienie tutaj jest najważniejszą cechą. Eee, to też nie jest dla każdego. Tak samo jak dla każdego nie jest wiara. Oczywiście przyciągamy wszyscy, tylko niektórzy to robią świadomie, a niektórzy to robią nieświadomie. I to jest tylko wasz wybór, czy chcecie to robić świadomie, czy nie. Więc nastawienie game changer totalny drugi raz. <laughs> Do tego punktu podepnę historię z prawem jazdy, bo To jest po prostu idealna historia, jak to się u mnie zaczęło z prawem przyciągania, jak źle do tego podeszłam, ale bardzo dobrze, że tak się stało, bo przynajmniej teraz wiem, jak nie robić i mogę przekazać to wam. Więc ja y, sobie manifestowałam, że zdam za pierwszym razem i ja to powtarzałam, miałam wszędzie w moim pokoju powieszone kartki jakby z prawem jazdy, żeby być oswojona z tym, że ja niby to prawo jazdy mam, ale ja w to nie wierzyłam. Ja w to nie wierzyłam w środku. Ja wszystkich wokół okłamywałam, że ja to zdam, y, że w ogóle jestem zajebista, ale ja w środku tego nie czułam. Nie czułam totalnie, że zdam. I tak było, nie zdałam za pierwszym razem, więc naprawdę musicie wierzyć w głowie, że to się wydarzy. Ja do dzisiaj mam problem ze strachem. Na przykład dlatego tak długo z tym YouTube'em nie zaczynałam, bo ja się bałam. Normalnie się po prostu bałam, że mi nie wyjdzie i cały czas szukałam jakiegoś wyjścia. No teraz jestem w takim momencie życia, że stwierdziłam, że jolo, lecimy, czemu ma się nie udać, jak mi się podobają te vlogi, nie? Więc na pewno ktoś się znajdzie taki, komu też się podoba. Więc yy, afirmujcie codziennie, regularnie, bo ja w tamtym czasie prawa jazdy afirmowałam wtedy, kiedy mi się przypomniało. A teraz właśnie to rozciąganie bardzo fajnie mi poukładało wszystkie sprawy, bo przy rozciąganiu porannym od razu sobie afirmuję. Mam wymyślonych na przykład pięć afirmacji, które sobie powtarzam codziennie i po prostu jak mantrę i widzę, widzę efekty. Widzę efekty. Te afirmacje mogą dotyczyć wszystkiego. Moje na przykład są w stylu: jestem pewna siebie, zarażam ludzi pozytywną energią, wiem, że każdy mój y, wybór zbliża mnie do mojego celu i jest dobry. Różnie, naprawdę. Możecie je totalnie podpasować pod siebie yy, i powtarzajcie jak mantrę codziennie. To naprawdę zmieni dużo, I swear, jeśli w to uwierzycie. Piąty punkt, najważniejszy moim zdaniem, bo dlatego nie zdałam za pierwszym razem tego walonego prawa jazdy, a to było rok temu. Niedawno obchodziłam rocznicę zdania prawka. Odpuszczenie. Odpuszczenie, moim zdaniem to jest najgorsza część w ogóle tego wszystkiego, tego całego gównianego prawa przyciągania. Jak można odpuścić? Ja, ja właśnie o tym rozmawiałam z Oliwką na obozie. Ja mówię: Oliwia, jak ja mam, ja mam taki problem, że ja często nie umiem odpuścić, bo ja na przykład tak będę cały czas się opierać na tym prawie jeździe, ale tak marzyłam o tym prawku, ja tak z całego serca tego chciałam, że ja nie potrafiłam odpuścić, bo ja się bałam po prostu, że ja, że ja tego, że ja nie dam rady, a ja tak bardzo to chcę. I właśnie tu było kluczowe słowo w tym zdaniu. Ja się bałam. I chodzi o to, żeby się nie bać. Dlatego na początku drogi z w ogóle tutaj Spiritual Girl Mindset Queen, wiecie o co chodzi, ja polecam od bardzo małych manifestacji, bo wtedy moim zdaniem będziecie, z... jest to jakiś lifehack, będziecie zwalczać ten strach i nie będziecie mieli takie kurwa, boję się, że mi nie wyjdzie, bo to będą naprawdę proste rzeczy, jak I don't know, picie wody rano. Nie, to nie jest manifestacja. Jeszcze raz. Załóżmy, że robicie YouTube'a i sobie założycie, że w ciągu tygodnia zdobędziecie dziesięć y, subskrypcji. No jest to mega realne i nie za trudne, więc nie będziecie czuli tego strachu, że wam nie wyjdzie. Więc dla mnie lifehack jest taki, przynajmniej ja sobie tak poradziłam. Powiem wam, że dalej mam z tym problem, dalej mam problem z odpuszczaniem, bo ja po prostu nie wiem czemu. Po prostu tak mam, ale to jest najważniejsza zasada, najtrudniejsza też moim zdaniem, ale bez niej nie ma niczego. Właśnie dlatego nie zdałam prawa jazdy, bo ja nie odpuściłam w ogóle. Ja cały czas, już siedząc w aucie egzaminacyjnym, ja powtarzałam sobie, zdam, zdam, zdam. A ja już w tamtym momencie powinnam być tego pewna, w ogóle nawet się nad tym nie zastanawiać. To powinno być coś w stylu, że a, nie wiem, idziecie do pracy i jesteście pewni, że dostaniecie za nią pieniądze. Wiecie, o co chodzi? Że to, to ma być, no, obvious. A najlepiej zachowujcie się tak, jakby to już było. Na przykład mam teraz takich, znaczy słyszałam takie pogłoski od paru hien, <laughs> które mnie oglądają, że mm, co ona zachowuje się jak jakaś youtuberka, nie wiadomo jaka, ona dopiero zaczyna. No tak, zachowuje się jak nie wiadomo jaka youtuberka, jakbym miała nie wiadomo jaką ilość obserwujących, bo do tego dążę. I ja wiem, że tak będzie i ja wiem, że mi się uda, więc tak się już zachowuję, bo dlaczego ja mam teraz zachowywać się jak o Jezu, o Jezu, to mój jest dopiero któryś tam film and I'm so shy i tak dalej. Nie, nie jestem shy, ja wiem, że mi się to uda. Więc to było pięć kroków ode mnie. Mam nadzieję, że coś wyciągnęliście z tego filmu. Chciałam zrobić taki szybki kurs zapoznania się dla Was z tym tematem, dla osób, które są nowe, ale nie tylko, bo my się, wydaje mi się, że każdy coś wyciągnie z tego filmu. Dajcie znać, jak się podoba Wam taki format, bo nie ukrywam, że dla mnie to jest na razie e, trochę niekomfortowo, w sensie tak siedzieć ciągle przed aparatem i o czymś mówić. Mimo że ja uwielbiam gadać, to yy, no na razie czuję się dziwnie, ale mam nadzieję, że jakoś to wyszło, że Wam się podobało. Zostawcie subskrypcję, żebym zbiła te, <laughs> ten cel, który sobie założyłam. Lajka i komentarz, jak Wam się podobało. Pamiętajcie, że jest on bardzo ważny aktualnie w moim rozwoju kanału. Buziaki, widzimy się w niedzielę. Pa, pa!